Welcome again. We are back once more to watch the sprint race in the MotoGP class. This race is much shorter and gives all the riders the chance to make a name for themselves.
Siema, z tej strony Michael, a to jest kolejny odcinek z MotoGP dwadzieścia trzy.
In a few moments, the mechanics will leave the track, leaving behind the riders with their bikes fully concentrated for the start.
Przed nami Grand Prix Austrii, czyli domowy wyścig dla naszego zespołu. Rzecz jasna zaczynamy od sprintu i proponują nam tutaj opony twarde i na przód, i na tył, dosyć zaskakujące. Mimo wszystko na tył wezmę sobie oponę pośrednią. E, przejdźmy teraz do pól startowych. E, no i udało się zakwalifikować na dziewiątej pozycji. No dopiero dziewiątej pozycji myślę, bo myślałem w sumie, że pójdzie troszkę lepiej, ale może tutaj uda się odrobić kilka pozycji w sprincie i potem w wyścigu.
Riders are lined up on the grid with Pecco Bagnaia in pole position and ready to start. Just a few more seconds until the lights go out and the race begins.
Zgasły czerwone światła, niestety no nie najlepszy start. Spróbujemy się tutaj poprzeciskać w pierwszym zakręcie. No i jesteśmy na szóstej pozycji, także wyszło całkiem nieźle. Teraz szykana. Oj, na jednym kole tutaj trochę przejechaliśmy. Ale wyprzedziliśmy naszego kolegę z zespołu Brada Bindera i bierzemy się za Marca Marqueza do zakrętu numer cztery. No w przypadku MotoGP jest to zakręt numer cztery z racji tego, że mamy tą szykanę nową. No i w międzyczasie tutaj przebiliśmy się na trzecią pozycję, ale tutaj chyba za szybko zahamowałem do zakrętu numer pięć, no i spadamy na piątą. Jest atak na Marca Marqueza, no i jesteśmy przed Hiszpanem. No ponownie tutaj zdecydowanie za szybko zahamowałem, no i tracimy dwie pozycje.
Wracamy z powrotem na piątą. No niezłe rodeo, na szczęście udało się utrzymać się na motocyklu. No trochę wyjechaliśmy szeroko, ale żyjemy. I teraz znowu byłem na granicy upadku. No było blisko, ale przyblokował nas trochę Marc Marquez. No troszkę przestrzeliłem, troszkę za szeroko i korzysta z tego bajania. Próbuję szybko odzyskać pozycję, niestety się nie udało. Uznajmy, że udało się za pierwszym razem. Błąd Bezzecchiego, przewraca się, no i zyskujemy na tym jedną pozycję. Błąd Marca Marqueza, przestrzelił przedostatni zakręt na ostatnim okrążeniu i dzięki temu wskakujemy na podium w sprincie.
As the riders do their cool-down laps, let's take a look at the final classification of the race we've just seen.
No wyniki tego sprintu dosyć ciekawe.
Good morning to all you MotoGP fans. The famous Red Bull Ring Bull is watching over this circuit, which is about to be the stage for the Austrian Grand Prix. These shots coming to us live from the grid, where technicians and engineers are carrying out final checks on the bike before the start.
Przechodzimy już do wyścigu głównego.
The sky is cloudy, but the weather will hold on throughout the race.
No i tutaj nam proponują pośrednie opony, jak i na przód, jak i na tył.
The circuit should remain dry. The temperature will help consumption levels, with many riders discarding soft tyres and opting for medium tyres on both the front and rear instead.
E, no dziś jest trochę chłodniej, ale mimo wszystko wezmę i twardą oponę na przód, i twardą oponę na tył. No i widzę, że tutaj podobne wybory mamy. Mimo wszystko większość zawodników chociaż tą jedną oponę twardą ma.
The lights are about to go out. Pecco Bagnaia is starting from the front row thanks to that pole position from yesterday. All hell will break loose in a few moments.
No i wystartowali. E, znowu nie najlepszy start. Ale znowu w zakręcie numer jeden jakoś się przeciskamy i znowu trafiamy na szóstą pozycję. Oj, no to było bardzo ryzykowne i w sumie nieświadomie. Za bardzo opóźniłem to hamowanie, ale wyszło nam na dobre, bo jesteśmy już na trzeciej pozycji. No i tu się troszkę zagapiłem. Problemy na hamowaniu, wyjeżdżamy szeroko, no i spadam na piątą pozycję. Chociaż udało się teraz na czwartą, e, wbić. No i tutaj pod Miguela nie wejdziemy.
No i pod koniec pierwszego okrążenia wskakujemy do pierwszej trójki. I już jestem na drugiej pozycji. Oj, to było blisko tylniego koła Bajani, ale na szczęście bezkontaktowo. Bardzo późne hamowanie, no i próbujemy po zewnętrznej. No i nie udało się, ale zmieściłem się tutaj ładnie w limitach toru. Powinien mieć lepsze wyjście z tej szykany, no tak, a i trochę się tutaj nadziałem na Włocha. I w zakręcie numer cztery, no znowu problemy na hamowaniu. E, nie cztery, nie cztery, tak dobrze mówię. E, no były małe problemy na hamowaniu i niestety znowu troszkę za szeroko. Ale okrążenie później udało się w szykanie wyprzedzić Pecco Bajanie i obejmujemy prowadzenie w Grand Prix Austrii. No znowu za wcześnie zahamowałem w tym zakręcie i tracimy prowadzenie, za długo na nim nie byliśmy. No idzie później tutaj zahamować, ale byłoby to dosyć ryzykowne.
Znowu miałem lepsze wyjście z szykany, no i spróbujemy do czwórki po wewnętrznej ciasno, no i no troszkę za szeroko wyszliśmy. Bajania wrócił od razu na prowadzenie. No tutaj można wcześniej zahamować w tym zakręcie, ale siła hamowania. Tutaj trzeba tak na początku lekko i później ewentualnie mocniej zahamować. Mocniej w sensie troszkę mocniej, nie jakoś bardzo. No zbliżyliśmy się teraz trochę do lidera. W dziesiątce popełnił błąd. No i teraz jedynki też nie przejechał idealnie Pecco Bajania. Spróbujemy to wykorzystać w szykanie. No i jesteśmy na prowadzeniu.
No i znów Bagnaia odzyskuje prowadzenie w zakręcie numer pięć. Zakręt numer cztery i znowu wychodzę na prowadzenie w tym wyścigu. I znowu Pecco Bagnaia przed nami w zakręcie numer pięć. No tutaj prawie każde okrążenie wygląda tak samo. Rozpoczęliśmy ostatnie okrążenie, no tutaj będzie ciężko już zaatakować jakkolwiek Bagnaię. Aczkolwiek jeżeli udałoby się to przejechać bardzo dobrze, prawie że idealnie, to udałoby się zbliżyć. No i teraz no to był mocny atak z dosyć daleka. Nie no, to się tu nie uda, no nie. Czy go puścimy przodem, zetnę tą szykanę, ale troszkę tutaj odpuszczę. No to było znowu niepotrzebne. Kończymy Grand Prix Austrii, wygrywa po raz kolejny Bagnaia. My przyjeżdżamy na pozycji drugiej.
A long race weekend comes to a close with the end of the MotoGP race.
Trzeci był w tym wyścigu Marc Marquez.
Let's have a look at the race results and then we'll see you in a moment.
For the podium ceremony.
No i dzięki naszym wynikom w ten weekend przeskakujemy na drugą pozycję w klasyfikacji mistrzostw. No fajne zdobycze punktowe, mimo że startowaliśmy dopiero z dziewiątej pozycji.
We're back in Parc Fermé with the top three, and this lad got a great second place today. It was a truly outstanding performance. We're live for the podium ceremony, where there is an Italian flag flying from the top step. A very clean win in great style. Bagnaia beat his opponents with a clear victory today.
No dobra, w tym materiale to byłoby wszystko. Jeżeli się spodobało, zostaw łapkę w górę, zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Zapraszam również do opisu, a teraz będę się już z wami żegnał. Trzymajcie się, cześć!